Ona jest działająca?
Cicho. Słyszysz?
To jest z czynnego środka. Ale...
Bardzo cicho.
O, o tym mówię. To już jest całe zawilgocone. Tędy nie będziemy schodzić. Chyba że na końcu tak, o, bo będzie najbliżej.
No tak, pewnie.
I patrzcie, co tu jest. To jest kula, kula disco, ale jak widać, to już jest całe zagrzybiałe i tak śmierdzi tym grzybem. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion i dzisiaj jesteśmy z Michałem po to, aby zwiedzić y, ten opuszczony hotel. Cześć Michał.
Siema, siema.
No, także...
Ej, ej. To nie jest kamera?
Gdzie?
No przed nami na tym.
Ty, bez kitu.
No mówię.
Chodź dołem. Pytanie, czy działające, nie?
No to porozwijamy.
To jest zasypane. Ale to jest załatane. Nie wychylaj się. To jest czynny ośrodek.
O.
Jest tu coś otwarte? Nie, chodź. Chodź. Ta kamera jest... Nie fa... Ej, tu jest wejście. Ona jest działająca? No mówiłem, że jest. No nie wiem. Ta kamera, no bo jesteśmy na jej widoku.
No właśnie.
Ej, my to głupi jesteśmy. A nie, bo to wypadnie. To się ledwo trzyma. Nie, to się ledwo trzyma.
Ja już się przyszedł.
No wejście jest, ale jest kamera, na którą się już daliśmy nagrać, nie?
No właśnie.
To ale i tak to jest zniszczone już.
No. A tutaj nie jest otwarte przypadkiem?
Ej!
Zapraszam.
Wchodzimy. A ty wchodzisz?
Chyba nie, bo nie wiem. Weź powiedz jakieś środki ewentualnie, no?
Mhm. Dobra. Co mam sprawdzić?
Kamera jeszcze jest.
Ej, ale ty jesteś genialny, że to okno sprawdziłeś. Nigdy nie sprawdzałem.
Daj, daj mi znać telefonu.
Dobra. Także jak widać, jesteśmy już w środku. Jesteśmy wewnątrz opuszczonego ośrodka. W zasadzie hotelu, który, ajdź, który jeszcze kilka lat temu przechodził renowację, bo po prostu chciano go odnowić. Ale jak widać, ta odnowa niewiele dała. Dobra, tu miałem się rozglądać za czujkami. Hm. No elektryka jest cała wypruta. Wejdę na piętro. Jest porozkradane i czuć bezdomnych. Elo. Dobra, chodź. Także jesteśmy na parterze. Albo na piętrze minus jeden, jak to woli. Zacznijmy od pierwszego pokoju. Jest tu łazienka, oczywiście rozkradziona.
I telewizorek.
I telewizor. No i tu próbowaliśmy wejść, ale z tym wejściem coś jest nie tak, nie? W ogóle ten ośrodek, tak propos ciekawostki, jest połączony z innym czynnym ośrodkiem. Więc to już jest wow dla mnie. Bo po prostu jest on przedzielony dachem, z tego co wiem. Zamknięte, chodź.
Zaryglowany.
No, ja bym to zrobił jak najszybciej po prostu.
Ja też.
Bo y, nie wiadomo, czy nie zostaliśmy nagrani na kamery, które tam są. Nie wiemy, czy one działają, czy nie. To jest największy problem. Y, to nie możemy wyjść tą klatką schodową. Wiadomo czemu. Dobra. Pierwszy pokój. Jak widać, jest on w y, dobrym stanie. Nie jest prawie w ogóle zniszczone. Toaleta. No. Ona jest tylko rozmontowana, ale nie jest zniszczona. Tu tak poboczny pokój tylko.
To są tylko takie pojedyncze... Uważaj. Takie pojedyncze pomieszczenia. Coś tego typu z widokiem na stok narciarski. Co? Tylko kapie, nie przejmuj się. Kurczę, ta kamera mnie trochę niepokoi. Dobra.
Co jest ta recepcja?
Idziemy na recepcję, do recepcji na koniec?
No, niedaleko.
Dobra, tylko musimy ten budynek najpierw zwiedzić, bo to są dwa budynki. To jakieś regały. Także hotel został zamknięty kilka lat temu. Dokładnej daty nie jestem pewien, ale chyba jest to coś koło dwa tysiące piętnastego bądź szesnastego roku. A tak jak wspominałem, przechodził on już renowację. I niestety kilka lat po tej renowacji upadł. Niestety z niewia- niewiadomych mi powodów. Ale patrz, tu są jakieś telewizory i tak dalej.
Wow.
Się jeszcze coś ostało. Ej, ale nie widziałem zakazu wstępu. wstępu. Tak propos. Tyk, nie widziałem zakazu wstępu. Tylko obiekt grozi zawaleniem. Dobra, góra. O, są jeszcze dwa piętra. No jest to poniszczone. Jak widać. Uuu. Ładnie to wygląda. Ale pamiętam, że jak jakieś, oglądam jakiś film z tego, to też tutaj ta kamera była. Też się nią zaniepokoili.
Ale nie działa.
Liczę na to, że nie działa, szczerze. Jak nie wiesz na co liczyć, to licz na siebie.
No w sumie światło, ty chodzisz.
O! No jest zniszczony, no jest rozkradziony, no nie uwierzę, jak to działa. Ta kamera. Znaczy, jednak jest ta troszkę iskra niepewności, jednak nie wiadomo nic nigdy. Idziemy na górę czy na recepcję?
Mm, nie wiem w sumie.
Dobra, chodź na recepcję. Yo, ale to jest kabli. O! Ale ładne płytki. Na wprost.
A to mnie ten dalej.
Jak widać, to jest recepcja. Jest dużo pozostałości po niej. Jest on w o niebo lepszym stanie niż ten ośrodek, co zwiedzałem kilka miesięcy temu. Więc fajnie. To o, była jakaś bombka choinkowa. Jak widać. Jaka butelka.
Te butelki stare, wiesz, takie kultowe już.
Z Coca-Coli?
No, patrz, Mirinda, taka Fanta, inne taka kształt.
I tak dalej. Ale w sklepie są jeszcze takie do dostania, tak. Co?
Ale takiego kształtu Fanty nie dostaniesz.
Uuu, dostaniesz. Uuu, ale ładnie. Taki salon, nie?
To chyba kuchnia.
Nie, nie, kuchnia jest w innym budynku. To wejdę. O, to jest sala konferencyjna, ewidentnie. Bo ją kojarzę ze zdjęć. A tam jest chyba ta część, którą e, nie weszliśmy. Czekaj. Sprawdzę ewentualnie drzwi, czy dałoby się nimi uciec, nie?
Okej, tak.
Na klucz. Jeszcze za recepcją nie byliśmy. Dawaj za recepcję szybko, idziemy na samą górę. No hotel wygląda naprawdę nieźle, nie powiem.
Znaczy to jest to napis?
Ale już tu kurczę przecieka. Widać, że tu już się zbiera wilgoć po prostu.
Mamy klucze.
Ale wygląda naprawdę ładnie. Dobra. Idziemy poprzeglądać jakieś rzeczy. Dokumenty dotyczące nawiązania stosunku pracy oraz przebiegu zatrudnienia. Niestety nic nie jest napisane. O. Opis ośrodka. Znowu się będę bawił w blurowanie. Aj.
dwa tysiące osiemnaście.
O! Ale telefon fajny. Ty, jeszcze tutaj... Ty, albo to jest faks. To nie jest telefon, to jest faks przecież. I tutaj drukuje świadomość. Patrz. Wow, bo tu jeszcze resztki tego, yy, kartki papieru.
Nigdy faksa nie widziałem.
Wow, ej.
Nigdy faksa nie widziałem w życiu.
Ja też. Tutaj już jest, jest wybebeszona yy, ta część za tym. Za recepcją. A, tu widzieliśmy, to są te butelki, o których mówiłeś. No jest tutaj naprawdę masa tych butelek.
Fajnie.
No, idziemy?
Już idziemy?
Tu będzie huk. Ja idę drugą stroną. Nie chcę narobić po prostu hałasu. Bo tak jak mówię, nasz czas eksploracji musi być ograniczony do minimum. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. O, tu jest jeszcze jedno.
No tu byliśmy.
A nie, tu byliśmy, okej.
To jest wyjście po prostu.
Tak, bo to jest to wybite. Czekaj, ja tu nie byłem. Czy byliśmy tu?
Nie, nie byliśmy. Nie, byliśmy, tak. Tam tylko nie tym korytarzem.
A no.
Nie, byliśmy, byliśmy, byliśmy.
Chyba byliśmy. Byliśmy. Tylko tego wejścia po prostu nie widziałem. Kurde, jakbyśmy to wejście ogarnęli od samego początku. To by był większy chill, nie? Ale tu jest tapeta, ewidentnie. Wiem, ale to na koniec.
Apteczka jest.
Co?
Apteczka.
Wiem, bo tam jest sala biesiadowa, czekaj. Teraz nie widzi kamera? Nie. Sprawdzić, czy nikogo tu nie ma. Sprawdź, żeby nic nie spadło. Dobra, chill. Chodź sprawdzić jeszcze od przodu. Sorry, zawsze przez przezorny, zawsze ubezpieczony, tak? O, tu ktoś pomieszkiwał.
Tam maliny.
Tu ktoś mieszkał.
Od przodu chill.
A, dobra, jak tu ktoś mieszka przecież.
Nie wkurzamy. Ktoś sobie tutaj ewidentnie ułożył.
O, tu kibel zajmuje miejsce. Byś musiał to cenzurować.
Chodź tędy, jeszcze tu. Tutaj dużo aut jeździ strasznie. To jest najgorsze, bo jest ta schiza, nie? O, a tu już się sufit sypie.
Nie.
Tak, bo tu już wilgoć leci. Jak widać, yy, nie ptaka, tylko bok tej ściany, zaraz tam w sumie wmędę. O, o tym mówię. Tu już jest całe zawilgocone.
No nie,
Tędy nie będziemy schodzić.
to jest
Chyba że na końcu tak, o, bo będzie najbliżej.
No tak, pewnie. A to chyba to okno uchylone? Gdzie one było? Chyba w tamtej części.
Tak, ale...
Nie, grzyby.
To jest dom seniora, ale jest chill.
A to jest nic.
Zrobię sobie stąd zdjęcie.
No nie wiem,
Co? Ale tu, patrz, jakie ładne tu zdjęcie wychodzi.
w końcu wchodzę.
Wow, nie gadaj, że to jest wąs strażacki.
Bo...
Tak. To jest wąs strażacki, to jest naprawdę rzadkość. W opuszczonych miejscach. Wow. Gdzieś jeszcze?
Co?
Tu widziałem gdzieś szafki, możemy do nich podejść.
To co przeczytam, bo tam jest chyba najciekawiej.
Dobra. Chodź.
Bo to jest bardzo ciekawe.
Nie zga- nigdy nie zgadniesz, co tam jest.
No chyba nie będzie tam.
Oprócz tego, że tam jest sala, wiesz, konferencja, czy biesiadowa. Wiesz, że tam jest kula disco?
Gdzie?
Co?
Gdzie?
Tam.
Uuu.
Chyba że ją już ukradli.
A ty wiesz,
Uuu, ale ładny. Ta kamera jest nad nami.
to była stołówka, wiesz?
A, no. Czyli prawie zgadłem. I patrzcie, co tu jest. To jest kula, kula disco, ale jak widać, to już jest całe zagrzybiałe i tak śmierdzi tym grzybem. Czujesz? I tu już mech rośnie. No to już jest bardziej zniszczona część tego ośrodka. Co prawda nie, nie wchodzę ci w kadr? Dobra, nie, co prawda nie przez wandali, a przez... Y, no właśnie przez to, że dach przecieka. No niestety. Chociaż lepsze to, ni- że zostanie zniszczone przez naturę niż przez człowieka. Bo jak widać na przykład przy recepcji była sterta kabli. Ale ta kula. Wow. Widziałem film na YouTubie, jak ją odpalali. Ładno, ładnie to wygląda. Daj, mam rękawiczkę. Idziesz? Trzymaj. Jesteśmy w kuchni. Jest ona w dobrym stanie. O dziwo. Wow, ale... Co?
Nie pies.
A, o! A, tu jest magazyn ziemniaków chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Sprawdzasz?
O, rozwalona podu- yy, lodówka z Pepsi. Ty! Ogóry kiszone tu są. Jo.
No ja to jest zamknięte. No nie, jakiś duży.
Nie idziesz tam?
Co?
Jednak tam nie idziesz.
To jest zamknięte.
Ale wysoko tam jest poza tym.
Chcesz wejść?
Co? Ja nie wychodzę. Nie ma po co, jak nie ma wyjścia. O, tu są toalety. Pokój socjalny. Ośrodek wygląda naprawdę nieźle. Dobra, kuchnia chyba cała przy... Kuchnia chyba całą przeszedłem. Idziemy na sam dół. U, tu jest zaplecze techniczne bardziej, jak widać rury z wodą i z gazem. Niebieskie to woda, żółte to gaz. Zawór gazu. Magazyn jarzyn, magazyn jaj. Ty, chłopie. Przegapiliśmy wejście.
Co?
Przegapiliśmy wejście.
Kolejny jest?
Tak.
To zawsze chyba.
No. O, gaśnice. Tylko już się chyba ktoś rozpylił. Ej, co jak co proponuję wyjść tym wyjściem?
Ja też.
Ale git. Tu są gaśnice, jak widać ktoś je rozpylił. A z którego są roku?
Kalendarz był z dwa tysiące osiemnastego, co nie?
No, tak?
No, serio. Kalendarz dwa tysiące osiemnasty tam był.
A, to ja nie wiem dokładnie, w którym roku został opuszczony, ale skoro kalendarz tak był, to bardzo możliwe, że koło tych lat.
Ale to dopiero niedawno.
No, już pięć lat temu. O, a tutaj taka zielona, zielona wykładzina. Znaczy ktoś tu spał, tu widać. I winda kuchenna. O, proszę bardzo. Jak widać, tu już są pojedyncze pomieszczenia. O, a cóż to? A, to jest toaleta chyba. Tak, myślałem, że coś więcej.
Dobra, S.
No co, wychodzimy?
Ano.
Czy coś jeszcze jest?
Możesz doładować swój telefon.
No nie wiem. Strasznie szybki to był urbex. No ale... Kurczę, nie, głupio mi jest tak powtarzać, ale... Rzeczywiście się zestresowaliśmy trochę tą kamerą na początku. Może to jest w filmie, może nie. Mieliśmy w ogóle plan rozdzielić się, żeby tylko jedna osoba szła. Ale jak widać, przekonałem mojego towarzysza.
To było coś bardzo dobrze.
I idę zobaczyć, jak tu wejście.
Bardzo fajnie.
Trzymaj.
Masz.
Czekaj, rękawiczkę sobie wyciągnę.
Są butelki po Coca-Coli.
Ta? Uuu, poświeć mi.
Czekaj, jak to się włącza?
Czekaj, trzymam sobie. Butelki po Coca-Coli. Wow. To ja zejdę. O.
Wow!
Ale fajne.
Ja!
Ale komarów jest w cholerę.
Weź to zabij.
Nie.
Pogryzie.
Dobra, chodź, idziemy.
O, to trzymaj. A ja mam trzymaj.
O kurde, tu jest jeszcze więcej. Chodź, idziemy normalnie.
Yy, co to jest?
Nie wiem, jakaś jod... wygląda na jodynę.
A patrzyliśmy?
No nie byliśmy. Jeszcze tu zerknę. Ale tu jest tylko magazyn. Magazyn zastawy stołowej. Uuu.
A jakie ważne, ja.
Waza.
Ej, fajna była ta Coca-Cola.
Co prawda urwana, ale jest. I czajniczek. Także jak widać, zdecydowaliśmy zmienić <laughs> wyjście, bo tam to okazało się zbyt dużym bagnem po prostu.
<laughs> To za atakowanie.
Idziemy tymi schodami?
A tą klatkę schodową, no.
No jak widać, ośrodek jest w dobrym stanie.
Nie licząc góry i klatki schodowej.
Nie licząc, nie licząc miejsc, gdzie właśnie już jest, yy, gdzie przecieka dach i jest niszczony przez grzyba. Tak. Jak widać, ta klatka też jest już troszkę zrujnowana. Po prostu te ściany są napęcznione przez wodę.
Ale
Napęczniały? O, tak.
Popatrzcie.
Napęczniały. Tak to się chyba mówi.
Ale to jest nie porozbijane, no są takie klatki są właśnie porozbijane.
Jakie?
No wiesz, takie gdzie masz, no klatki ogólnie takimi za szybami.
A no tak, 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 no. Tak jest bardzo często. O, słuchawka od prysznica.
Aha.
Także jest wyjście. Czekaj. Ostrożnie. I zamknij tak, żeby nie było widać, że są otwarte. Dobra. Chodź. Jeszcze to obejdę. Wow, ale mimo tej kamery spoko. Potem było, był już taki chill. Także myślę, że to by było na tyle. To był opuszczony hotel z pięknym widokiem na góry. Ja byłem Urbex with Passion, to był Michał. I widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie.